Troszkę pogoda, co? Pada Gieje ja ja Dokładnie, celu. no ale że kupić trzeba było zrobić Co Zdrową wodę mineralną i parę batonów Polskich batonów Ile godzin już jedziemy? Jedziemy ze 4? A jeszcze z 3 i pół Godzina jest 8:47, a to nie jest prawda, bo jest 9:47. Jeździmy jak po prostu dzikie świry po całej Stanach i godzina to na mnie To prawda. Że... Panie Marcinku za chwilkę po lewej. Martin, gdzie jesteśmy? Jesteśmy w International House of Prayer in Kansas City, Missouri. No, jesteśmy w y, kawiarni w Lubiłem Zamówiłem ciasteczko co? i cappuccino. A cappuccino w Ajchopie? Patrzcie, jakie ładne. Cappuccino w Ajhopie nazywa się Ihopcino. Czyli mam nadzieję, Cinio. Ale zobaczcie, jaki ładny wzorek po prostu. A co to coś... jest? Nie mam pojęcia, coś nam dali za pieniądze. To jest co? Właśnie wyszliśmy z domu spokoju z modlitwy. Jejku, jak się tam wchodzi, jest taka obecność Boża i ja się czuję przesiąknięty Także pijemy kawkę i wracamy Amen Chciałem powiedzieć coś mądrego Tak jest zawsze po modlitwie Po modlitwie wychodzi słońce Amen Irmina od zawsze chciała usiąść na krawężniku w Stanach Popijając Czym nie mielibyśmy się zgubić? Bo ja dzisiaj wszystko gubię. Co zgubiłeś? Jeszcze przed chwilą to, ale już znalazłem. To jest? to jest na oczko moje, które trochę chorowało. No biedne oczko, ale już jest coraz lepiej Właśnie powiedziałem panu Jezusowi, patrzyłem w niebo i powiedziałem jak to dobrze pani jest, że ty mnie nigdy nie zgubisz. Jakie chłopaki co tam? Eee, tak stwierdziliśmy, że oprócz różnych e, e, głupot na vlogu i na różnych śmiesznych rzeczy, które się tam pojawiają. Chcemy się z Wami podzielić też trochę takim swoim doświadczeniem pobytu w Kansas City. W ogóle, generalnie, generalnie się sporo modlimy, czego na vlogach nie widać, ale chcieliśmy Wam pokazać też trochę takiego innego oblicza, może czy trochę inne oblicze tych naszych wyjazdów, posług. Ale tutaj wyjechaliśmy do różnych miejsc w Stanach, generalnie na posługę, i byliśmy w Kansas City. W miejscu, które jest bardzo wyjątkowym miejscem, domem modlitwy. Tak, gdzie od 23 lat, od 99 tak. trwa nieustanna godzina yy, modlitwa. Yy, modlitwa. 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę, zmieniające się zespoły bez przerwy. No to jest coś w ogóle niesamowitego. Nie wiem, czy większość z Was miała takie pojęcie o tym w ogóle, że gdzieś na świecie ludzie modlą się 24 na 7. Ludzie, którzy są zawodowymi muzykami, e, którzy zostawili tak naprawdę całe swoje życie, żeby dzień i noc, dzień i noc, dzień i noc uwielbiać Pana Boga. Ja chciałam powiedzieć najważniejszą rzecz, że dla nas to było ogromne błogosławieństwo, ponieważ nieraz modliliśmy się e, online z Ihopem i Czytaliśmy o tym miejscu, dużo o nim słyszeliśmy, i to było takie marzenie, żeby móc tam być. Weszliśmy w ogóle do tego miejsca. Dla, tak, dla tak. mnie to było niesamowite, że przy samym wejściu już do, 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 do tego pokoju modlitewnego, tego prayer roomu, wchodzisz tam. Po pierwsze, to było wow, a po drugie, to było takie doświadczenie obecności Pana Boga. <noise> gdzie po prostu wchodzisz gdzieś i nagle czujesz, że jesteś w głębokiej modlitwie mimo, że przekroczyłeś tylko próg miejsca, do którego wszedłeś. Myślę, że też ciekawe jest to, że ludzie tam przychodzą z dziećmi, bawią się z dziećmi, przychodzą, pracować, przychodzą w ogóle. pracować i to, to też dla mnie było takie niesamowite poczucie, że Okej, okay, idę się tam modlić, ale mogę też robić inne rzeczy, ale cały Być czas w tej, Bożej, w tej w takiej obecności i modlitwie. I to jest chyba lekcja, którą z zaihhopu wynosimy, żeby jest to możliwe, żeby żyć w obecności Bożej, nie tylko od spotkania do spotkania, ale mieć taki styl życia, życia w modlitwie, nieustannej modlitwie. Eee, w takim że... oczekiwaniu tak. nie? na Jezusa, na Jego w... tak, Jezusa. A, a dwa, że, że w takim, takiej świadomości tego, że ja niosę Jego obecność wszędzie, gdzie idę i możemy ciągle żyć takim stylem życia uwielbienia, także chyba to wywozimy z Kansas City. Amen. Czyżbyś się kiedyś wybierał? To jest najgorsza część każdego wyjazdu po prostu, pakowanie. Więc kiedyś podejrzałem, Podejrzałem sposoby takiego małego Chińczyka, co się pakował. i wszystko robił w ruloniki, także mam nadzieję, że mały Chińczyk byłby ze mnie dumny. Gdzie hmm. lecimy dalej, W Ty mi powiedz gdzie lecimy dalej. Do Kalifornii. Do Kalifornii lecimy, lecimy dalej. E... Dalej, dalej nogi Gadżeta. Krasny, Jest nie? północ chyba u nas. O czwartej wstajemy. Wyszliśmy właśnie z do domu modlitwy. No i u nas burza nas przywitała, burza nas żegna. Także wyjeżdżamy z Kansas City Jeszcze mógłbym je puścić Jak zwykle zalało Burza była w nocy Była burza w nocy, a teraz musimy przejść przez rzeczkę O kurde Myśmy już w jedną, czekaj, to jest... a, a weź z drugiej strony, bo masz rączkę chyba. To tak? Wy... No. O. Właściwie, żebyś rączką do mnie dał. Rozumiesz? Nie. Yeah. Że tak czy jakby to by Aha, okej. Zaraz to zrobimy z większą tak. Kurka, śliwieńskie się spakowały. Okej. Okay. Usta tamto utopię. Opsa! <laughs> jest. Daliśmy radę. W Polsce się wyśpimy. Przyjechaliśmy z domu Litwy o 12 w nocy. jest 4 rano. Ruszamy do... na lotnisko.